Siłami wojskowymi. To jest kolejny realny krok i zapewniam Państwa, że nastąpi krok trzeci, czyli zaprojektowanie nowej kładki. I jestem przekonany, że do końca kadencji ta kładka powstanie, więc pozwólcie Państwo, że ten ukształtowany pomysł na wybudowanie kładki zrealizuję i też się tu nie zgadzam z takimi łatwymi słowami, że nadzór budowlany powinien tą kładkę zamknąć. Ta sytuacja jest znana od dłuższego czasu. Kładka była doraźnie remontowana, zostały uzupełniane po prostu braki w okładach i to się na bieżąco dzieje. Jestem przekonany, że do momentu wybudowania nowej kładki ten stan rzeczy utrzymamy. Następna kwestia budowy dróg w nowej formie. Rozmawiam z wieloma mieszkańcami, nie słyszałem negatywnego głosu, oczywiście poza panem Andrzejem Lenartem, który wszystko neguje w ostatnim czasie. Szanuję tą negację, każdy ma prawo do swojej opinii. Szereg mieszkańców popiera działania, które obraliśmy, żeby kupić sprzęt do budowy dróg gruntowych, że to jest bardzo dobry kierunek, że te prace wykonuje się tak naprawdę po kosztach paliwa, utrzymania sprzętu i pracowników, po kosztach minimalnych. Kruszywa będziemy kupywać w kopalni po cenie, można powiedzieć, producenckiej. Podam przykład z ostatnich dni, Szanowni Państwo, że ta decyzja będzie decyzją. W tej chwili jestem po rozmowach z Zakładem Linii Kolejowych. Pozyskamy na gminę 1000 ton tłucznia kolejowego i 1000 ton osiewu. Materiał, który tak wspaniale się sprawdził w poprzednim roku, jeżeli chodzi o budowę dróg. Będziemy mogli te drogi wykonać tym sprzętem, będzie można ten tłuczeń dowieźć z Nowego Dworu. Są olbrzymie oszczędności. Sam transport kosztowałby kilkanaście tysięcy złotych. Ja mogę argumentować dłużej niż pan Andrzej Lenart, dlaczego warto pójść w tym kierunku. Jestem przekonany, że ta inwestycja się bardzo szybko zwróci i drogi gruntowe zostaną przygotowane do budowy nakładek asfaltowych i za 4 lata się spotkamy, gdzie realnie poprawimy stan dróg gruntowych na terenie gminy. Rozmawiałem również z sołtysami na ten temat, też są bardzo pozytywne opinie na spotkaniu, które odbyliśmy, więc jestem przekonany co do tej słuszności. Mam świadomość, że to jest duży obowiązek, duże wyzwanie, ale trudne wyzwania przed nami, po to jesteśmy, żeby te zadania realizować i chcemy to czynić. Oczywiście nie Nie chcę już dyskutować tutaj z brakiem przewidywalności, które pan Andrzej Lenart nam zarzuca, że nie będzie można czegoś obliczyć. Przecież dysponujemy środkami publicznymi, każda złotówka jest do wglądu, każda wydatek jest, każda faktura do obejrzenia, więc to jest takie świadome naprowadzanie na jakieś takie myślenie, że coś może nie rozliczymy. Tego nie rozumiem i do tego się nie ustosunkowuję, że czegoś nie będzie można obliczyć, ustalić. Wręcz troszkę to pod demagogię tak zabrzmiało w pewnym momencie. To tyle z mojej strony. Przysłowie mówi, że co drugi Polak to budowlaniec i lekarz, tylko porad lekarskich nie słyszałem, ale to może po sesji, tak żeby kościół trochę być. Dziękuję bardzo. Myślę, że ustosunkowanie się wzajemne nie ma sensu. Po raz kolejny znamy moje stanowisko pana radnego. Państwo radni, tak jak powiedział pan Andrzej Górecki, mają wyrobione pan Jan Drzazgowski zdanie. Ten temat wielokrotnie był przerabiany, już były przedstawione kompletne informacje. Więc jestem przekonany, że państwo radni świadomą i mądrą decyzję podejmą w czasie tego głosowania.
Proszę Państwa, nie chciałabym, żeby to wyglądało na wbijanie piłeczki, także Panie Andrzeju, chciałam się zapytać, czy Pan składa formalny wniosek o odrzucenie zmian w uchwale budżetowej na 2000.
Tak, ale ad vocem, znaczy odnośnie wypowiedzi wójta chciałem zabrać głos.
To bardzo proszę króciutko, bo.
Czy jest powiedzenie takie, że czytanie ze zrozumieniem i jest powiedzenie takie słuchanie ze zrozumieniem. Mam prośbę, żeby moja forma wypowiedzi może być różna, może być radosna, może być zabawna, ale treść jest treścią. I mam prośbę, panie wójcie, żeby nie mówić, że ja wszystko neguję. Bo ja zanegowałem tylko jeden pana pomysł, tylko jeden pomysł odnośnie pójścia w leasing i zakup sprzętu. Reszta tak. Ja się nie znam na przydomowych oczyszczalniach. To, co powiedziałem tutaj, to nie jest żadne kłamstwo. Powiedziałem, że kierunek jest dobry. Więc proszę mi tutaj nie wkładać w moje usta rzeczy, których nie powiedziałem.
Zabranie środków.
Nie powiedziałem nic o nadzorze budowlanym. Powiedziałem, że gdyby zaczynał, to tak bym mógł zrobić. Proszę naprawdę słuchać tego, co się mówi, a później dopiero na to reagować w sposób wytykający, bo to nie ma sensu. Naprawdę moglibyśmy tutaj siedzieć i się przerzucać słowami, a to do niczego nie prowadzi. A propos <clears throat> tłucznia kolejowego. To, panie wójcie, powiem tak. Ostatnio ze względu na to, że inwestycje drogowe są czynione nie tylko w gminach, ale w innych jednostkach gospodarczych też, to w związku z tym, że na przykład, że jest przebudowywana droga i na przykład na styku lasy państwowe i kolej, mamy wiele wspólnego.
Wspólne pasy przeciwpożarowe i tak dalej, i tak dalej. Też kolej się do nas zwróciła z możliwością zakupu tego tłucznia. W momencie, kiedy przeprowadzono badania, to wiecie Państwo, co tam się znalazło? To się znalazło to, że w promieniu 700 metrów od osi toru, to ja to mam dane sprzed 3 tygodni, w promieniu 700 metrów od osi torów, w tłuczniu, znaczy na tłuczniu, no bo to wiadomo, znajduje się wszystko to, co tymi pociągami przez ten czas było wożone. Chciałbym powiedzieć jedno, że ten tłuczeń naprawdę jest bardzo dobrym materiałem budowlanym. Fakt, ale tłuczeń zużyty z kolei, trzeba sobie zdawać sprawę z pewnych zagrożeń. To nie są takie, za które ludzie zaczną umierać. Ja nie chcę tutaj żadnej paniki siać, ale chciałbym, żeby na przykład ten tłuczeń, jeżeli będzie zakupiony, będzie budowywany, to tak na tyle rozsądny, że z dala od ujęć wody i tego typu rzeczy, z tego względu, że on jest nośnikiem wielu związków chemicznych, które są szkodliwe dla społeczeństwa. Mówię, te dane mam sprzed 3 tygodni w związku z ekspertyzami, które jeżeli będą potrzebne, to przywiozę odpowiedni materiał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czyli tak, otrzymuje Pan formalny wniosek w związku z powyższym.
Znaczy wniosek formalny postawiłem już wcześniej o odrzucenie projektu.
Tak, oczywiście, ale ja pytam Pana jeszcze raz, czy Pan podtrzymuje ten wniosek.
Tak.
Bardzo proszę, przegłosujemy. Bardzo proszę.
Tego tłucznia się też ustosunkuję. Ten tłuczeń, Szanowni Państwo, przez kolej jest powtórnie wbudowywany w inwestycje, więc też się nie zgodzę z tym stanowiskiem.
Ale w kolei tak, bo może być.
Jest on, przechodzi odpowiednie ekspertyzy i jest to materiał jak najbardziej do zastosowania na dróg, na wszystkie gminy, które miały możliwość ten tłuczeń zastosowały, więc kolejne takie podejście, że chyba najlepiej to usiąść, nic nie robić, bo może tłuczeń brudny i lepiej na tych drogach nie budować, więc...
Nie robić, tylko mówię, powiedziałem ostrożnie przy ujęciach wód, tylko tyle.
Dziękuję bardzo. Jeżeli przegłosujemy. Kto z Państwa jest za przyjęciem wniosku formalnego Pana radnego Andrzeja Lenarta?
Znaczy ja bardzo przepraszam, takiego wniosku nie będziemy chyba głosowali, bo z tego co była wykładnia pana mecenasa, to albo głosujemy za uchwałą, albo przeciw, tak?
Nie, nie.
No to ja.
Państwo dzisiaj, zgodnie z orzecznictwem, bo okazało się, panie Andrzeju, że mam nawet te wyroki, mają możliwość nie wprowadzania zmian i głosowania nad zmianami, które pan zaproponował, natomiast mogą państwo, idąc za przykładem tutaj pana Andrzeja, który wniósł za odrzuceniem propozycji pana wójta, albo odrzucić te propozycje, które wprowadził do uchwalonego już budżetu, czyli dzisiaj byście przegłosowali te zmiany do budżetu, albo przyjąć te propozycje. Innej możliwości nie macie. Czyli albo odrzucić te propozycje, albo przyjąć. Pana wniosek jest za odrzuceniem tych propozycji. Tak ja zrozumiałem.
Nie wszyscy.
Tak?
Dwóch.
Nie?
Trzech. No rozumiem, ale wiem.
Czyli co, panie Andrzeju, ten wniosek pana za odrzuceniem propozycji do zmiany budżetu pana wójta pan podtrzymuje?
Tak, podtrzymuję.
Bardzo proszę, kto jest z Państwa za przyjęciem formalnego wniosku o odrzucenie zmian w uchwale budżetowej? Kto jest przeciw?
Kto się wstrzymał? Dwie osoby. Dziękuję bardzo, odczytam uchwałę. Uchwała nr 7 łamane na 24 na 11 Rady Gminy Pomiechówek z dnia 31 marca 2011 roku w sprawie zmian uchwały budżetowej na 2011 rok. Podstawa prawna. Paragraf pierwszy. Zwiększyć dochody budżetu gminy w kwocie 105 007 zł 79 groszy oraz zmniejszyć dochody budżetu gminy w kwocie 32 546 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 1. Dochody po zmianie wynoszą 26 396 804 zł i 58 groszy, w tym 1. Dochody bieżące 19 286 189 zł 64 grosze. Punkt drugi. Dochody majątkowe 7 110 614 zł 94 grosze. Paragraf drugi. Zmniejszyć wydatki budżetu gminy na 2011 rok w kwocie 435 442 zł 42 grosze oraz zwiększyć wydatki gminy w kwocie 507 904 zł 21 groszy zgodnie z załącznikiem nr 2. Wydatki po zmianie wynoszą 26 953 763 zł 11 groszy, w tym wydatki bieżące 18 159 445 zł 51 groszy, wydatki majątkowe 8 794 317 zł i 60 groszy. Paragraf trzeci. Dochody ustalone w paragrafie pierwszym obejmują dochody związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej zleconych gminie ustawami. Dochody po zmianie wynoszą 2 058 829 zł zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf czwarty. Wydatki ustalone w paragrafie drugim obejmują wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej zleconych gminie ustawami. Wydatki po zmianie wynoszą 2 058 829 zł zgodnie z załącznikiem nr 3a. Paragraf 5. Dochody i wydatki po zmianach związane z realizacją zadań realizowanych w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego zgodnie z załącznikiem nr 4. Paragraf 6. Plan przychodów i kosztów po zmianach zakładu budżetowego zgodnie z załącznikiem nr 5. Paragraf 7. Zmienia się wydatki na zadania inwestycyjne na 2011 rok nieobjęte wieloletnią prognozą finansową zgodnie z załącznikiem nr 6. Paragraf 7. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 8. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i obowiązuje w roku budżetowym 2011 i podlega ogłoszeniu. Kto jest za przyjęciem uchwały?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta.
To jak to nie wszyscy głosujemy?
Dwie osoby były przeciw, jedna osoba wstrzymała się. Tutaj pan Wójt.
Rady się wstrzymał, tak, Panie Marku? Jedna osoba się wstrzymała.
Dziękuję bardzo. Punkt 13. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przyjęcie darowizny nieruchomości. Tutaj ten temat też był przedstawiony na komisjach. Czy ktoś chce zabrać głos w tej sprawie może? A stanowiska komisji jakie są?
No tak, pozytywne, bo to jest
Tak, dobrze, to ja odczytam uchwałę.
przyjęcie podatku.
Uchwała nr 7 łamane na 25 na 11 Rady Gminy w Pomiechówku z dnia 31 marca 2011 roku w sprawie wyrażenia zgody na przyjęcie darowizny nieruchomości. Podstawa prawna: Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na przyjęcie w formie darowizny przez Gminę Pomiechówek niezabudowanej nieruchomości położonej we wsi Brody Parcele w gminie Pomiechówek, oznaczonej jako działka o numerze ewidencyjnym 307/6 i powierzchni 67 m2, uregulowanej w księdze wieczystej numer WA1N/0000 407 9/7, prowadzonej w czwartym Wydziale Ksiąg Wieczystych Sądu Rejonowego w Nowym Dworze Mazowieckim. Paragraf drugi. Działka gruntu opisana w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały zostanie przejęta na poszerzenie drogi wewnętrznej stanowiącej własność gminy Pomiechówek. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Pomiechówek. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za podjęciem uchwały? Jednogłośnie. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt 14. Jest to podjęcie uchwały w sprawie wyodrębnienia w budżecie gminy na 2012 rok środków stanowiących fundusz sołecki. Bardzo proszę o zabranie głosu pana wójta.
A to radni w pierwszej nie wypowiadają?
Ale może pan wójt przedstawi, na czym polega
No może pan wójt wprowadzi temat, także bardzo
A to niech kolega będzie chciał zabrać
Fundusz Sołecki?
proszę pana wójta o zabranie.
głos. Chyba radni mają pierwsze.
Pozwólcie, Szanowni Państwo, jeżeli mogę pierwszy zabrać głos.
Dobra. Melduję panie Andrzeju.
Replikuję.